No moi drodzy, witajcie w 14. odcinku Zagrajmy w Half-Life 2 Episode 2. W tej chwili czeka nas poważna bitwa, chyba ostatnia z tego co pamiętam w tej grze. No generalnie no dosyć ciężka i wymagająca. No myślę, że przyciski od wczytywania i zapisywania będą dziś dosyć mocno maltretowane, no ale w sumie od czego są, prawda? Technika save and load działa zawsze. Nigdy nie zawodzi. No i co? Mamy odpowiedzialne, trudne zadanie obrony rakiety przed zestrzeleniem.
You'll find the sawmill at the far end of the valley.
Mamy teraz dotrzeć do tartaku i spotkać się z drużyną, gdzie otrzymamy plan działań do zrealizowania. No tak, jak widzicie, mamy tutaj różne budyneczki z napisem zapasy.
Perimeter's clear. Still no sign of incursion. Keep alert.
Oczywiście te informacje, które tutaj mogliście przed chwilą przeczytać na dole, to zaraz przestaną być aktualne, bo atak będzie srogi, bardzo konkretny, no i dosyć mocarny, no ale nie ma rzeczy niemożliwych. Z tymi budynkami wiąże się osiągnięcie, konkretnie pomoc sąsiedzka, chyba tak to się nazywa. Straż sąsiedzka. Ocal od zniszczenia wszystkie budynki w okolicy silosu rakietowego. Ja powiem tak, jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia, ale tutaj to tylko i wyłącznie technika save and load i po prostu próby do upadłego, aż się uda. Także no, ja tego robić tutaj w tym zagrajmy nie zamierzam, po prostu jeden odcinek rozrósłby się na 4 najprawdopodobniej, a to no nie o to chodzi, prawda? A, tak, mamy okazję pozwiedzać okolice jakby. Póki co. Nasz radar w naszym autku został jakby unowocześniony, pokazuje nam miejsce z tymi całymi bombami Magnussona. Zaraz zobaczycie, jak one działają. Myślę, że mogłyby być skuteczniejsze, wiecie? Myślę, że mogłyby być skuteczniejsze, no ale tak czy inaczej, okej.
Come close.
Liczmy, że nie ma rzeczy idealnych. Dobra, słucham cię.
So, they've sent Freeman, have they? Good man.
Tak, dokładnie. Freeman jest.
We've counted a dozen Striders just north of us. Our job is to keep them from reaching the base to the south.
12? No logiczne.
If they get close enough for one good shot at the silo, the whole launch is a bust.
No to nie brzmi zbyt pozytywnie.
And in case Striders aren't bad enough, recon indicates they're being escorted by packs of hunters.
Juhu! Jeszcze tylko hunterów na tej imprezie brakowało.
Now, what I want you to do...
Attention!
Uh-oh.
North perimeter breach.
All right, people, this is it.
Aha!
We have a strider approaching from the crane.
No dobra, spróbujmy. Spróbujmy odeprzeć ten pierwszy atak. Przeciwnicy są zaznaczeni na czerwono. Jak to cholera z drugiej strony? Czy sobie żartujecie? No tak, nie ma tak jak pojechać w złą stronę.
Man, that would be bad. Hey, stay focused. Get the cover.
Aha! Dobra, huntery warto spróbować rozjechać tutaj. Na pewno.
Ewentualnie poczęstować ich granatem na ryj. Dobra, padł. Tak, przyczepmy to do pancerza Stridera i odpalmy. Bum! Ha! Tak, tak działają bomby Magnussona. Generalnie jak już się przyczepi je do pancerza, to są dosyć skuteczne, ale wiadomo.
Strider at the sawmill.
Tak, zaraz, zaraz.
They're not making this easy.
Ale nie jest łatwo przyczepić się właśnie do pancerza. O matko, jak to źle wyjdzie. Dobra, ludziska. Wczytanie gry. Ten strider był wyjątkowo szybki. Jak widzicie, no to już jest pierwsza trudność. O ty w mordę. Brzydalu jeden. Chodź tu. Co, rozwaliłeś i się cieszysz, co? O, jak ja go nie trafiłem. Jak ja go nie trafiłem. No dobra, ludziska, mamy duży problem. Tak, Hunter rozjechany. To tak, Strider jest. Ale nie ma go niestety jak zdjąć. Wiem, przykre, też tak myślę. No, trzeba by było jakimś cudem wyczaić jakąś bombę Magnussona, tylko nie wiem, gdzie jej szukać. No nie idzie to najlepiej. Jak widzicie, już jeden budynek straciłem. I tak naprawdę bez wiedzy o tym, że ten skubaniec się tu pojawi, no to właściwie nie ma szans go ubić przed po prostu rozwaleniem tego budynku. Taka jest prawda. O ty świntuchu jeden. O, no. Tak, radość. Nie wiem, czy nie przedwczesna, wiesz?
Nice one, Freeman.
Też tak myślę, aczkolwiek.
Keep an eye out. It looks like hunters are traveling with the Striders. They're working in packs.
Że co? No dobra, no na to wygląda, no okej. A dalej się tego wozu nie mogło postawić? Byku.
Now we have a Strider coming in from the water
Sam sobie szkodzisz.
Magnusson's over here, Freeman.
tower.
Wiem. Teraz dawaj mi apteczki. Apteczki. Dobra, okej. Tak. O. Okej. Spróbujmy sobie jakoś poradzić z kolejnym napastnikiem. Gdzie on polazł? Tutaj. Witaj, Striderze. Tak, jeden hunter rozjechany.
Drugi w trakcie rozjeżdżania. Również rozjechany. Dobra, pięknie. No, Striderze. Żegnam. Tak, to akurat wyszło całkiem zgrabnie. Przydałoby się teraz pojechać po kolejnego Magnussona. Bombę, nie człowieka, bo generalnie akurat Magnusson jako taki, jako wynalazca, to powinien akurat zostać przez Stridera ostro zabity. Ostro zabity. <laughs> O matko.
Strider coming from the crane.
No w każdym razie. Jakiś zły los powinien go spotkać moim zdaniem, bo mnie wkurza. Dobra, gdzie ten Strider? Zapiszmy się mimo pewnych niepowodzeń na naszym koncie drobnych. Tak, też warto najpierw załatwić Huntery, a później się brać za Stridery, bo po prostu Huntery tymi strzałkami bardzo łatwo mogą nam rozwalić naszą bombę, tym samym uniemożliwiając skuteczne zabicie Stridera. Logiczne, prawda? Hunterze! Podobało ci się to? Witaj, Striderze! Żegnaj, Striderze! O, nie zdążył się obrócić bidulek. Dobra, jedźmy po kolejne bomby.
Keep up the good work. Only a few Striders left.
Tylko kilka. No, pewnie, tylko. Prosta sprawa. Nie no.
Magnuson's over here!
Zabić 6 Striderów jednego dnia. Prosta sprawa. <laughs> Ty co tak się boisz? Przecież umiem prowadzić.
Another Strider coming in towards what used to be the sawmill.
O, 100 na 100. Okej. Aho, już musieli mi wypomnieć, że tartak mi się rozwalił przypadkowo. Podziękować to niewdzięcznicy cholerni. Okej, ups, chyba coś najechałem. No, Hunter... O matko, 3 aż? Gro, czy ty sobie żartujesz? Ja nie chcę nic mówić, ale...
Water tower.
Aha, wieża ciśnie. O matko, jak ja się zablokowałem. Tak, samochód to dosyć skuteczna broń na Hunter. Dobra, plus tego, że tartak już dawno poległ, jest taki, że po prostu no... Drugi raz Strider go nie rozwali. Okej. No Striderze niespodzianka. Proszę bardzo. Tak, strzelba też wydaje się być całkiem dobrym pomysłem na rozwalanie bomb Magnussona. Ma duży rozrzut, więc łatwiej jest trafić.
A Strider has been spotted by the crane.
Hu, hu. Okej, to było dosyć dziwne, ale okej. Teraz tak, szybko zapis. O matko.
We'll keep this place stocked with help.
Dobra, teraz szybciuchno, szybciuchno. Szybciej, szybciej, szybciej. Gordon! Biegnij. O tak, o tak. O nie! Okej, udało się. No życie, ale co tam? Żyją, co?
Got away with those Magnusons. <laughs>
Czemu nie? Słuchaj, nie za bardzo mam inną broń do dyspozycji, więc nie mam wyboru. Dobra. No nie no. Poziom epickości tej walki jest... Oho, epicki. Niech to szlag. O, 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 o! Źle, niedobrze, tragicznie. Tak, 3 HP, gro, tak. Aha. No dziękuję ci, gro, dziękuję ci, gro. Ciekawe jak ja straciłem te punkty życia. Co, Strider mnie nadepnął, tak? Fajnie, fajnie.
Eat it. You really got away with those Magnusons.
Fajnie, bardzo fajnie. O, jakie to może być słabe teraz. Dobra. Tym razem pójdzie szybciej, jak myślicie? Czy w ogóle źle pojechałem jakoś? Chyba źle pojechałem. To oznacza tyle, że ta chatka będzie szybciej zniszczona niż co było poprzednim razem? O, no tak. Mówiłem, że to dosyć trudna sztuka. O matko, no. Tak. A oni zbliżają się do silosu. Wszystko pięknie, wszystko pięknie. No, Hunterku, zapraszam. Żegnam. Twardy jesteś dosyć, muszę ci powiedzieć. Gdzie się podzieli twoi koledzy? Okej. Kolejny strider gryzie glebę w paru kawałeczkach. A tutaj jakieś zapasy? O, wjechałem do szopy. No nie, to taki sobie pomysł był, ale okej. A może jakoś stąd wylezę? Gro. Dziękuję ci bardzo. Ale chwila przerwy jakaś, czy jak? Co, wszystkich już? Odparłem wszystkie ataki? Coś mi się to niezbyt możliwe wydaje. Co, gra się zacięła, czy jak?
Magnuson's over here, Freeman.
No jakaś ewidentna przerwa. Co kombinacie? Zadyszka jakaś? Czy jak? No dobra, to dziwne. Co jest? Aha!
Another strider from the water tower.
Tak, po prostu jakaś zadyszka kombinatu. Dobra, wieża ciśnień. To miejsce już znamy. O, jak on zasuwa, o, jak on zasuwa, o, jak ta wieża zginie. Znaczy no, ten budynek w sensie. No, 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 no. O, jak to wybuchło tuż przy mojej głowie. Dobra. Obroniłem budynek, ha, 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 ha. Frajerze. Okej, to było dosyć bolesne. Ale co tam?
Looks like that was the last one.
Jak to dropshipy?
Everyone, we've spotted dropships carrying even more striders.
Jeszcze więcej?
We have about a minute before they hit, so gear up.
Aha, aha.
This is gonna get ugly before it's over.
Aha. Czyli ostatnia szansa na... Dobra, czyli... Hunterze, no! Nie rób sobie jaj, tylko zdychaj. Dziękuję bardzo. O nie, dropshipy ze striderami. No tylko ich tu brakowało, naprawdę. No ale spoko. Wiemy, że gdzieś z północy chyba będą szły. O ile tam jest północ? Dobra. Więc jedziemy od razu. Zapiszemy się. Na stałe nawet. Wow. Męcząca walka, ale co tam.
We have a strider coming in from the crane.
A, nawet nie dadzą człowiekowi się herbatki napić. O nie, trzy naraz.
Now there's one at the sawmill.
O, no genialnie, genialnie, cudownie. No, huntery zapraszam. No, no, no. Giń. Powiedziałem giń, a nie.
Everywhere. Strider spotted at the water tower.
Super. Zbliżają się ze wszystkich stron, no ciekawe. Gro, jak ty sobie wyobrażasz to, żebym ja sobie z nimi poradził wszystkimi naraz? O takie pytanie natury technicznej. Dobra, nie, dość tego. Giń. Tak. Dobra, jeden padł. Drugi idzie gdzieś tam, ale spokojnie. Po drodze jest stanowisko z Magnussonami jakieś. Było stanowisko z Magnussonami jakieś. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra. Oj, to się źle skończy. Co, jeszcze więcej? Tak, epicka muzyczka Half-Life załączona, to znak, że coś się dzieje. Tak, świetnie. Tam jesteś, badziewiarzu jeden ty. Mam nadzieję, że bez hunterów. O, jak on mnie prawie trafił. O, jak on zrobił unik.
Heads up, people, we are not done yet. Another strider was just spotted in the sawmill.
Aha, no genialnie. Jeszcze jeden. Może w ogóle 40 więcej jeszcze. Aha, no super, tak, no tak. Genialnie. Cudownie. Jak ja mam z nimi wygrać, gro? Dobra, który jest najbliżej? Wszystkie idą stąd? Na to wychodzi. O, ten w towarzystwie hunterów. Gin! W dalu. O, jak ja prawie spudłowałem. Dobra, ten deadnął. Jeszcze ze dwóch może. Ale spoko, ludziska, damy radę. Jakem Gordon Freeman damy radę, mówię wam. No, jakem byku, no ale się wczuwam w rolę, co nie? A, dobra, ten jest chyba w towarzystwie Striderów, więc... No oj, w towarzystwie Hunterów, lekki fail. A konkretnie w towarzystwie jednego... O, coś ty zrobił z moim autem, Brzydalu. Okej. Pięknie się rozpadłeś, pięknie. Pięknie, cudownie. Dobra, jeszcze jeden. Nie jest tak źle w sumie. Uuu. Mocne starcie, no mówiłem wam tak. Ale nikt nie mówi, że będzie łatwo. Sam? Nie, z Hunterem, dobra. Ale go rozjedziemy. Powiedziałem, rozjedziemy. Tak. Nie. W samochodzie nie, dobra. Nie, raczej granatem to nie zbijesz bomby, wiesz. Oh, to chyba był ostatni.
We did it! We held them off! Good work, everyone!
<laughs> Dokładnie o to chodziło.
Attention! Attention! The Striders have been defeated!
Udało się, ludzie.
All personnel return to base immediately!
The Striders have been defeated.
Repeat, all personnel return to Base immediately!
Has been. Dobra, nieważne. Mniejsza z angielskim. Weźmy sobie jeszcze jedną bombę na wszelki wypadek. I wracajmy do bazy. Uhu, Epic Win. Dobra, zwycięski łyk herbatki. Niestety nie udało się ocalić wszystkich budynków, ale... A, odbudują sobie, to i tak były jakieś lepianki tam. Haha. No.
Hey, Gordon Freeman!
Dzięki chłopaki za pomoc. Siema, dzięki, dzięki.
Thanks, Freeman!
Nie ma za co, nie ma sprawy. Zawsze do usług.
Wow, Gordon. You were amazing out there.
Naprawdę? Dzięki.
Come on.
No idę. Okej. No, udało się. Piękna batalia. Szczęście sprzyja lepszym, jak to mówią. Wygraliśmy. No i co? Chyba jakaś nagroda nas czeka.
Final stages.
Od twórców.
The portal's close to opening, but Dr.
Telemetry data Tested and operational.
Magnusson sure will be in time to stop it.
Flight alignment.
Musimy zdążyć, Alyx, musimy zdążyć.
Tracking beacon. Oh, there's another bit of cruft we can ignore.
O! Ha, widok jak z Half-Life'a 2, tylko ten Vortigulant nie ma tych
Support equipment powered down. Hold on a moment, Climber. Ah, Freeman.
bransoletek zielonych.
Well, I see the Magnusson device performed flawlessly.
Mhm. Aha, no powiedzmy.
I feel compelled to thank you personally for saving my rocket.
Poza pewnymi mankamentami z ich wystrzeliwaniem to... Zaraz, zaraz, czy ty mi...
So, thank you. <clears throat> Well, that's enough chit-chat. I've got a rocket to launch.
Czy wy to widzieliście? On mi podziękował.
Wow.
No.
For a minute there, I thought you were going to get a hug.
Satellite payload powered and ready.
<laughs> Nie, no nie.
Check, check.
No. On mi podziękował.
Let's go to the control room.
Launch.
Ale widzieliście, prawie się zakrztusił tym słowem.
We can get a great view of the launch from there.
No prawie się zakrztusił.
Beauty? What? This one?
Taki typ człowieka.
Flight termination system checked in safety sites?
Pięknie zrobiona postać mimo wszystko.
Well, here we are again.
Oh, that must be an ancient trick. There are no backup sites. If we fail, the best we can hope for.
Spadnie na wroga. <laughs> O, to był dobry tekst akurat.
While you were out having fun, I found an old helicopter that I was able to get working.
To był dobry tekst.
I've got it all packed up and ready to go.
Zabawiałem, ja się zabawiałem. O matko.
Never a dull moment, huh?
Wait a moment.
Ech, spoko.
I'm seeing a payload anomaly of approximately 8.5 pounds.
Spoko. 4 kilo?
Well, that's within tolerance.
Lamar plus...
Certainly not worth scuttling.
Aha, spoko. Lamar plus Krasno.
At last.
Ah, Gordon.
O, jaka fajna laleczka.
Hell of a job you did out there, son.
Let's not forget that with the Magnusson device, those Striders practically destroy themselves.
Dzięki. I tak dalej cię nie lubię.
Yes, well, I think perhaps Gordon had something to do with their success.
<laughs> Oj tam.
I suggest we adjourn this meeting of the Mutual Admiration Society until after we have launched our rocket.
Nie, to nic, one same zabijały tych striderów, same. To jest... Ja nic tam nie robiłem. Obijałem się, patrzyłem tylko.
I believe we're ready to start the auto sequence.
Obijałem striderom tyłki, patrzyłem, czy równo puchną.
I believe Gordon should have the honor.
You'll hear no objection from me.
Haha, znaczek lambda.
It's all yours, Gordon.
O, jakie to epickie. Wow, nie no, w każdym dobrym FPS-ie musi być w końcu jakiś dobry, wielki, czerwony guzik do naciśnięcia.
Silo doors open.
Piękne. No i co, obserwujemy.
Stations, everyone.
Też nie, może stąd. Stąd chyba jest lepszy widok.
Power to main thrusters.
No. No.
Steady on.
T minus 10, 9,
No.
We're launching.
8, 7, 6, 5,
Steady, steady.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
We have liftoff!
Leć, rakieto!
Yeah!
Liftoff!
Wow!
Oh!
We sure did.
Powodzenia, Chomski, powodzenia, trzymaj się tam.
Yes!
Fantastic.
Deep breaths.
Genialne. Wow, co za start. No i to właśnie była nagroda za to starcie ludziska.
Now it is still too early to celebrate.
To była ta nagroda.
We need to reach altitude and transmit the signal.
Możemy podziwiać ten właśnie pokaz.
Too right. The clock is ticking.
We couldn't have cut it any closer if that was our intention.
Jeden pocisk w shotgunie.
It is going to work, right?
Spoko, spoko.
It has to.
Musi, dokładnie, musi.
Once the rocket is in range of the portal, we'll be able to switch on the xenium resonator.
Well, let's get outside. I'd like a better view of the fireworks.
There should be quite a show.
Jestem na tak.
Regrettably, I can't come out with you. Magnusson and I will need to keep a close eye on the rocket's trajectory.
O, jakie zapyziałe krzesło.
Aren't you going to see us off?
Wy na tym siedzicie?
Just as soon as this is wrapped up, I wouldn't dream of letting you go without a proper goodbye.
Tyłków wam nie urwało? Okej.
Okay, I'll hold you to that.
Okej.
You too, Dr. Magnusson.
<laughs> No tak. Myślę, że tłumaczenie indeed jako rzeczywiście jest słabe.
We'll catch up with you.
Powinno być zaiste.
Gordon, hold up a second.
Dog, there you are.
The more I think about that warning from our friend, the more I'm convinced it has to do with Borealis.
Aha. Słucham cię. O, ja bym go przyjacielem nie nazywał.
Don't be deceived. That ship must never be used. You have got to destroy it, whatever the cost.
Where are you two? You're gonna miss it.
Be right there, Alyx. Gordon, thanks for everything you've done. For Alyx, for all of us.
Nie ma sprawy.
I couldn't be prouder if you were my own son. Now, when you get back, we've got a lot to talk about.
Come on.
<laughs> Jasne.
Eli, Gordon, look at the portal!
Kolejna nagroda.
This has to work.
Musi. No rakieto, działaj, nie po to cię tak broniłem, żebyś nie działała.
We activated the resonator.
No, trzymamy kciuki, ludziska. Ha!
Oh, yes.
My goodness.
Wow! Pięknie.
The portal has been neutralized.
We did it!
Pięknie.
We did it, Gordon!
Haha, kombinacie i kto tu rządzi?
You sure as hell did, and not a moment too soon.
Ha.
I'll bet the Combine aren't too happy right now.
Epic win. Epic win.
You got that right, sweetheart, but we've got plenty to celebrate. I wish you didn't have to head off so soon.
Macie wódkę? No za coś takiego warto wypić.
If only it weren't so critical.
It's okay, Dad. We'll find Judith and bring her back.
O, czyli najpierw wyprawa do Borealis, tak?
Dog? Hey, where are you? What a nut.
Dog! No, mniejsza z tym.
Don't go too far.
No i co? Chyba zbliża się koniec ludziska. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Well, there she is.
Zapiszmy się. Żeby nie było.
Gassed up and ready to go.
Remember to keep in constant contact.
Helikopter!
We have no idea what to expect.
Okej.
Don't worry, Dad. We'll be all right.
I just wish all this didn't have to fall on you, Alyx. Your mother would be so proud.
Dad. Come on, Gordon. The chopper's waiting for us.
Okej. No to idziemy.
Are you sure you have everything you need?
I think so.
Komórka jest, portfel jest, otwieracz do butelek, piwa jest, strzelba jest, wszystko.
Dr. Carter gave us the Borealis coordinates. We'll keep the hailing frequency open on the chopper radio in case Judith tries to reach us again.
I łom. Dobra.
Good idea. She could well make another attempt.
Oh no. Dad!
Nie, no nie, tylko nie parówy. Nie, no ty świnio, ty. Idź sobie, idź sobie, zostaw nas.
Dad!
Alyx!
Puszczaj.
Dad! Oh!
No bez kitu, tak.
Get away!
A spróbuj go tknąć.
Listen to me. Destroy that ship!
Spróbuj ją tknąć. Oj, grabisz sobie. Jak G-Man, tylko bardziej.
Don't!
Ale no...
Dad, look out!
<laughs> Ten gościu jest badasowy.
No! Dad! Dad!
Ale chyba...
Let go of him!
Puszczaj rzecz. Drugi? Czy wy sobie kpicie?
Oh my God!
No nie, no co to ma być?
I love you, sweetheart.
Nie, no bez kitu. O nie.
I love you, Dad!
Don't look!
No!
Oh my God!
<laughs> Nie! O, co to? Zostaw ją! No chyba sobie... Puszczaj! O ty! Dog! <laughs> Dog, żebyś tylko nie mogłeś wcześniej się pojawić. <laughs> O, jaka masakra.
Oh God!
O, bez kitu.
Dad! Dad! Dad, please! Dad! Oh my God! No. No. Oh my God. Dad. No. Don't leave me.
No ludziska, tak właśnie wygląda koniec epizodu drugiego. Moim zdaniem jest to <laughs> chyba najbardziej dramatyczny koniec, jaki widziałem w historii gier komputerowych, przynajmniej no mówię, taki jaki ja widziałem. No nie jest to koniec zły, no jest zrobiony genialnie, jest zrobiony z pomysłem, jest zrobiony tak, aby wywołać w odbiorcy, w graczu emocje. No ale smutno jest na to patrzeć, także twórcom udało się osiągnąć efekt, który zamierzyli, ale mówiąc szczerze, takie zakończenie mi się nie podoba. Znaczy no, podoba mi się pod względem kunsztu, który został w nie włożony, ale jakby pod względem samego swojego jestestwa, <laughs> jakby tego smutku całego i że Alyx właśnie straciła ojca w ten sposób. No po prostu wow. No i co? Co mogę powiedzieć, tak? Gra bardzo mi się podobała, jest to właściwie seria, z którą naprawdę wiążę jak najlepsze zdanie, o której mam jak najlepsze zdanie i po prostu powracam do niej wielokrotnie. Nie nudzi mnie. Naprawdę warto jest w nią zagrać, wszystkim to polecam. No i tak, no. Teraz następnym właśnie projektem moim będzie zagrajmy w Half-Life. Właściwie nie, bo to jest mod i on się po prostu nazywa. Zagrajmy w Black Mesa, tak? Także pozdrawiam wszystkich tych, którzy na to czekali. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. No i zapraszam na to. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Bywajcie.